Fajny mamy.
Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Saladkutwa, jest ze mną Kartofelsalad.
On teraz poważnie to mówi, nie? Cześć,
Hello.
Halo?
no, cześć, nazywam się Saladkutwa, teraz... Dzień dobry, nazywam się Saladkutwa.
Jest jeszcze z nami Zuo.
Czemu ja broni nie mam, a wy macie?
Nie?
Boś tuman.
Co masz?
Boś tuman.
Dajcie mi kurwa broń.
Czekaj, ja muszę wszystko ściszyć trochę, bo jest głośniej od was.
I'll explain everything soon, but know this.
No trochę za głośno ta gra jest generalnie.
You're alive for a reason, and I am here to help you.
To są tego opcje.
Nie.
Co jest od tego?
Ej, no kurwa dajcie mi broń, ja nie mam broni.
Ale serio?
Bo jesteś brzydki i nie, nie zasługujesz na broń.
Ej, duel można robić, możemy między sobą.
No.
Lol.
Ale każdy ma dziesięć H P, to by była kiepska zabawa.
Ja mam dziewięćdziesiąt.
O, aha.
No serio, dziewięćdziesiąt.
Taki z niego tuman?
Właśnie widzę.
A ja mam fajną broń.
Kliknij V. Nie, czekaj, na mnie patrząc. A, nie można teraz. Nie można teraz.
Challenge.
Ale nie można teraz akceptować. Wiesz, że zmieniasz broń kółkiem? Zło.
A wiesz, że ja nie mam broni.
Wow, działa mi kółko!
Zmień kółkiem.
Działa mi kółko!
Nie mam broni, patrzcie w backpacku nawet.
Lolciem działa mi kółko.
A ja mam. <laughs> Tutaj są rzeczy. O, wezmę sobie. Moje.
Wszystko?
Ukradłem to. To jest moje. O, tutaj też. A nie, tutaj nie ma. Będę szł. O, tutaj są rzeczy.
W którym się otwiera E?
Kasa się dzieli. Kasa się dzieli na wszystkich. Automatycznie. A ten frajer już wiedział, gdzie znaleźć najlepsze.
Jest taka możliwość, że będzie grał z nami jeszcze Marcel, ale to nie wiadomo.
To nie wiem, bo od nowa potem zaczynać to mi
Nie, już on po prostu jakoś tam będzie musiał się wyrównać z nami.
Mały problem, chłopak. Oj!
do kibla wlazę.
<gasps> Co tu jest? Co tu jest? My eye, a. A, my eye.
Podpierdolił mu oko. Będzie teraz sobie pewnie rżnął u siebie w domku.
Co, idziemy po jego oko?
No, bo my chcemy je rżnąć, nie, nie możemy pozwolić, żeby ktoś się rżnął.
A to spoko. Oglądasz mapkę? To ja też chcę zobaczyć. Żartowałem.
O. O.
No, pieniążki.
O, teraz mam B.
Once upon a time, four Vault Hunters changed Pandora forever.
O, ja też coś dostałem.
But their time has passed. Thanks to Handsome Jack, Pandora
A gdzie się sprawdza ekwipunek?
W dupie.
needs a new hero.
K klikasz i masz tam menu takie.
I know that hero is you.
Apart from the excruciating pain, this is great!
I've been waiting for a mighty vault hunter to help me reach Sanctuary. I will be your wise leader, and you shall be my fearsome minion!
Kurde, aż muszę chyba światło zapalić, <laughs> nic nie widać.
To ty bez monitora grasz?
No.
Uh,
Aj, aż włączyłem mo- monitor, wiesz? O, są rzeczy. Dobra. Co ty sikasz, czy co ty robisz?
Kto?
great!
No ty.
Just let me get this door open and we'll hunt ourselves a bullymong.
Ja lutuję.
Onward, seeing eye minion! Let me know if I'm gonna run into anything. Ooh! I'll just assume you didn't see that.
Ej, zło, bo twoja myszka mi się wcale tak fajnie, fajnie nie podoba, jak mówię, że taka fajna. Ona taka fajna nie jest.
Normalna myszka, fajna.
Even though Knuckle Dragger blindsided me, I know my way around this glacier. I bet you won't find my eye in frostbite crevasse.
Ja słyszałem, że ty jesteś gejuchem. To prawda?
Tak.
Ale to nie było do ciebie, o Boże. Czego ja się dowiaduję.
Stick close to the robot. He will help you get off this glacier and into the city of Sanctuary.
Ale snajperkę mam.
That is the only place you will be safe.
A gdzie wy tak biegniecie? Gdzie wam się spieszy, lol?
I hear bullymongs! Sick a minion! Protect me, Squire!
Ach, te miniony. Ale damage mam.
Nie masz damage'a.
Sama nie masz damage'a.
Twarzy nie masz.
Yo!
A złoty za to jesteś gruby.
Ale zajebisty ten physics jest, o kurwa.
Odezwał się chyba.
Let's go! If we don't get my eye back, we'll never get to Sanctuary!
No, tutaj są itemsy. Złoty byś tylko kradł wszystko.
Zwykły złodziej.
Ah! Uh, again? Jack's tearing Pandora apart to find the fault. They say Jack's drilling operations are causing those earthquakes.
Pła. Boom.
That, or your mom just got out of bed. Zing! Ooh!
You'll need that funny little robot's help to reach Sanctuary, the last bastion of the resistance against Jack, and the only place you'll
Którą się kuca? A, C, dobra.
Fajny jest snajper, kurde, mogłem mieć snajpera.
be truly safe. Get to Sanctuary.
A co snajpery M jest ta babka, czy kto?
Nie wiem, chyba ta. Zło uratowałem ci dupę. Albo nie. Żartowałem. Żartowałem, no.
Oszczędzaj amunicję.
Now get me out of here before more
Bo ciężko z nią jest tutaj.
Dobra. A jak się te granaty rzuca?
Nie możesz jeszcze rzucać.
A, musimy go uratować.
Co musimy? A, no tak.
Take your time. Can't help but notice you're not. Many thanks, friend of friends. Onward!
Hey, kiddo, Jack here, president of Hyperion. Let me, let me explain how things work here. The Vault Hunters show up, Vault Hunter looks for the new vault, Vault Hunter gets killed by me. You see, you seeing the problem here? You're still alive.
I don't see.
So if you could just do me a favor and off yourself, that'd be
Kłamcy.
No.
great. Thanks,
Puśćcie go.
Nie.
O.
A to otwierasz z niego, jest perfidny.
Oh,
Tutaj będzie boss.
Teraz bossy będą.
on! I see a tough-looking minion and an incredibly handsome robot, which means that whoever has my eye is very close.
Bosch? Ma naprawdę? Ma? Nie! Zabijmy go! This is gonna hurt. Nie. Lol.
Oj.
Gin. Nie, dlaczego do mnie? A może w Bulletstorma pogramy, co wy na to?
Nie.
Coop'a.
Nie działa chyba przez komórki. Jeszcze Polaków się nie okrada.
No ale można kupić, przecież to kosztuje dwadzieścia złotych.
Co?
No.
Co to za granica?
Polaków.
Złych Polaczków.
To podobne trochę.
Amunicji nie.
No ja też nie mam, ale już jest.
Jezu, jebać Salad.
Jebać bunika. Zgadzasz się?
Bunik chuj.
Unik jest zajebisty.
Zanim zajebisty chuj.
O kurwa.
Jest, itemki.
If you would, retrieve my eye for me.
Itemsy. Tam poleciały. Moje.
Oh, and I apologize for saying got my eye?
Moje. Wszystko moje.
Great!
Jest moje.
Now we just gotta find someone to put it back into me.
Jakieś niebieskie coś było moje.
Much as I'm sure you would like to jam your fist into my skull, optic
O frajerze.
Czy co to było?
surgery is best left to professionals. My pal Hammerlock in Liarsburg can fix me up. Allons-y.
A ten robot się drze tutaj bez sensu.
Kabum?
Liar's Bird is on the other side of this Hyperion barge. What say we cut through it, chum? Ha! This door's Hyperion tech. Child's play.
Mam rewolwer, dziwki.
Dobra.
No.
Nie wiem.
A, nie możemy stać obok, kiedy on to robi.
It was nice knowing you. I hear getting eaten alive by bullymongs isn't such a bad way to go.
Let me get that for you.
O nie, o nie.
Executing phase shift.
Wow.
You're welcome. Perks of being an artificial intelligence. I'm networked into almost everything on this planet.
Kartofel już wie, co to będzie.
It's a long way to Sanctuary. Please take whatever you need for the journey ahead.
Okej, wezmę wszystko, co ci powiedział.
No nie.
Dzięki.
Let me know when you're ready to go meet with Sir Hammerlock, minion.
Sfel.
Wiesz, ale ja tam nie prosiłem, nie?
Cweluch.
Ale shotgun. I tak on w sumie słaby jest.
Jesteś słaby.
This way!
Ej, Zuo, wiesz coś słabe? Twoja stara.
Twoja twarz.
Czekaj, dawaj, duela, kozaczku.
Gdzie ty jesteś?
This way!
A, będziemy walczyć teraz.
Ej, Zuo, padasz. Zuo, umierasz.
Minion, roll out!
Ej, Zuo, on ma full H P. Jesteś beznadziejny.
Jak mi ta gra laguje, ja tu nic nie mogę zrobić.
O, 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 gra mi loguje, o, o, gra mi loguje.
A! Haters gonna hate, widzisz?
Minion! Your master needs help!
Słaby jesteś.
Uleczyłem cię, musisz mi teraz za to gałę.
Jebać
Pociek...
Idź w dupę.
wszystkich.
Wyciekł z ciebie barszcz jakiś.
<laughs> O, chapter dwa, yeah. Clean the Berg. Dobra, może w tym momencie skończymy ten odcinek i zaczniemy następny.
No, bo jesteście ogólnie słabi.
Tak. Dobra, także dziękuję za uwagę, do zobaczenia, cześć.